Nazwa epoki średniowiecze wywodzi się od łacińskiego zwrotu media aetas, czyli wieki średnie, i nadali ją tej epoce twórcy renesansowi na przełomie szóstym-siódmym wieku. Miała ona sugerować pośredniości epoki pomiędzy tym co autentyczne a tym co renesansowe. Ważne wydarzenia średniowiecza: tysiąc czterysta dziesięć, bitwa pod Grunwaldem, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa, odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć, pierwsza książka wydana drukiem, Biblia Jana Gutenberga. Średniowieczny uniwersalizm polega na podporządkowaniu religii chrześcijańskiej systemu wartości panującego w tej epoce. Cała Europa została zdominowana przez ten nurt. Kreował on wszelkie aspekty życia średniowiecznych ludzi, od myślenia poprzez uczucia, aż po ich postępowanie. Postawy i przekonania były narzucone z góry, jednolite, poparte wzorcami propagowanymi w literaturze i innych sztukach. Dualizm w postrzeganiu świata. Ludzie średniowiecza dzielili świat i wartości na dwie kategorie: dobro i zło, niebo i piekło, zbawieni i potępieni, jasność i ciemność, cnota i występek, bowiem każda rzecz ma dwie strony, duchową, czystą, idealną i ziemską, materialną, mało istotną. Alegoryczny taniec, którego przedstawianie rozwinęło się w kulturze późnego średniowiecza, korowód ludzi wszystkich stanów z kościotrupem na czele, wyrażający równość wszystkich ludzi w obliczu śmierci. Mistycyzm jako koncepcja religijno-filozoficzna zakłada, że można obcować, spotykać się, łączyć się w sposób nadzmysłowy, pozacielesny z absolutem, czyli Bogiem. Teksty mistyczne to istotna część literatury średniowiecznej. Teksty mistyczne powstawały głównie po łacinie, ale również spotykamy spisane w językach narodowych. Skądinąd sama literackość jakiegoś tekstu jest jakby skierowana na nadzmysłowy odbiór, więc tekstów o charakterze mistycznym istniało w średniowieczu więcej niż się przyjmuje. Głównymi źródłami cudowności w średniowieczu są wszelakie opowieści o świętych mężach. Przykładem tutaj może być cudowne zabranie Rolanda przez aniołów do nieba oraz śmierć świętego Aleksego. Doskonałym przykładem fantastyki w literaturze średniowiecza jest legenda o świętym Jerzym, w którym to bohater zabija smoka. Smok, jako mitologiczna kreatura, doskonale wpasowuje się w pojęcie fantastyki. Pochodzi on tutaj z dawnych wierzeń ludowych. Smok jest tutaj zaprezentowany stereotypicznie, jako okrutny potwór, który męczy ludzi. System filozoficzny oparty na poglądach świętej Tomasza z Akwinu. Tomizm bazuje tylko częściowo na filozofii Arystotelesa, ponieważ jest w dużym stopniu nowatorskim systemem. Przejmuje z filozofii arabskiej realną różnicę między istotą i istnieniem. Głównymi pojęciami są istnienie, punkt, możność, kondycja, materia, przyczyna sprawcza, przyczyna, substancja, przypadłości, a istota. Augustynizm zakłada istnienie dramatycznego rozdarcia między Bogiem i człowiekiem, w wyniku grzechu pierworodnego. Skutkiem upadku pierwszych rodziców jest pożądliwość w naturze ludzkiej, powodująca brak jedności między ciałem i duchem, między tym co rozumne a tym co zmysłowe. Rozdarcie to jest szczególnie widoczne wewnątrz człowieka, którego dusza z natury, jako byt wyższy, noszący w sobie obraz Boży, dąży ku sprawom wiecznym, jest capax Dei zdolny do pojmowania Boga, a ciało, jako byt niższy, dąży ku rzeczom materialnym, powodując upadek moralny. Święty Franciszek z Asyżu stworzył pogląd zwany franciszkanizmem, stanowiący niezwykłą, radosną filozofię wiary. Głosił wszechogarniającą miłość do świata, braterstwo wszelkich żyjących istot, uwielbienie świata i jego piękna, radosną wiarę w Boga oraz ideał ubóstwa. Występował przeciw okrucieństwu, nienawiści, zabijaniu i chciwości. Wzorce osobowe średniowiecza, władca, rycerz, asceta, rycerz. Doskonała postawa wojownika to taka, dla której najważniejsze są miłość do ojczyzny, wiara chrześcijańska i przede wszystkim posłuszeństwo w stosunku do swego seniora. W walce idzie za głosem honoru i odwagi, jest mężny i wierny swoim obietnicom. Jest najważniejszym celem jest obrona chrześcijaństwa, czego dowodem są to liczne wyprawy krzyżowe. Władca, ideał władcy objawia się w wierności dla poddanych, troszcząc się i dopomagając ich losowi. Robienie wszystkiego dla dobra państwa. Bolesław Chrobry i Bolesław Krzywousty byli polskimi przykładami takich władców, będąc sprawiedliwymi, miłosiernymi i honorowymi. Krzywousty odznaczał się również dobrym zmysłem strategicznym i męstwem w walce. Asceta, dla poświęcenia się Bogu, odrzuca wszelkie dobrodziejstwo i luksusy, aby żyć w nędzy i ubóstwie. Łatwo wyrzeka się przyjemności, wybierając w zamian umartwianie się i cierpienie za grzechy zarówno swoje, jak i ludzkiego ogółu. Ich postawa miała wzmagać w nich cnotliwe życie, pobożność i życie w czystości, dzięki czemu zdobywają sobie wejście do raju. Rycerz wzięty z utworu Pieśń o Rolandzie. Władca, Kronika Polska Galla Anonima. Asceta, na przykładzie legendy o świętym Aleksym. Popularność motywu śmierci znacznie wzrosła pod koniec średniowiecza, ponieważ człowiek żyjący w tamtych czasach był dokładnie zapoznany z faktem umierania, gdyż każdego dnia spotykał się z odchodzącymi osobami. Publicznie umierali władcy, zamożni kupcy, ale także ubodzy żebracy na ulicach. Choroby panujące w tym okresie również przyczyniły się do oswojenia się ludzkości ze śmiercią.
Dżuma i inne zarazy zabiły tysiące ludzi na oczach innych, którzy przyzwyczaili się do widoku rozkładającego się ciała. Duży wpływ na świadomość ludności miały także nauki kaznodziejów, którzy głosili, że śmierć jest wyzwoleniem duszy. Rozpowszechniło się zainteresowanie tematem śmierci i fascynacja życiem pozaziemskim. Objęło to także sferę literatury i sztuki. Taniec śmierci to przedstawienie łączące w sobie makabrę i karnawał. Jego koncepcja zakładała wszechwładzę śmierci i odsunięcie na bok wszelkich zasad panujących w społeczeństwie na rzecz jej potęgi. Osoby dotknięte śmiertelną kosą zastępowane są przez kolejne, dzięki czemu korowód trwa w nieskończoność. W tańcu mieszają się osoby różnych stanów, nie ma między nimi różnic. Wobec śmierci stają ramię w ramię. Kostucha porywa do tańca każdego, bez wyjątku. Rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią jest uznawana za najcenniejszy zabytek średniowiecznej poezji świeckiej w języku polskim. Wpływ na Toma, obszerność dzieła, motyw danse macabre ukazany w utworze, moralistyczno-dydaktyczny cel dzieła, przygotowanie człowieka do śmierci, forma dialogu, sceny obyczajowe z życia przedstawicieli różnych stanów, Bogurodzica, pieśń religijna, której tematyka obejmuje opis Maryi, Bogurodzicy. W utworze zwraca się uwagę przede wszystkim na boski aspekt Maryi. Bogurodzica jest prośbą o błogosławieństwo dla grupy wyznawców jej syna. Treścią Bogurodzicy jest modlitwa podmiotu zbiorowego. Adresatem pierwszej strofy jest Matka Boża. W zwrotce drugiej zmienia się adresat. Tym razem jest nim Chrystus. Obecność w utworze trzech adresatów, Maryi, Jana Chrzciciela i Chrystusa przypomina wzorzec ikonograficzny, charakterystyczny dla Kościoła Wschodniego, deesis. Według niego majestatycznie wyobrażony Chrystus, władca występuje w asyście Matki Boskiej i Jana Chrzciciela, którzy pełnią funkcję pośredników między Bogiem a człowiekiem. Prośba o zesłanie przez Maryję łask ludziom, ale także jako prośba o pozyskanie przez nią Chrystusa, który właśnie za jej sprawą został dany światu. Prośby ogólne, o wysłuchanie oraz napełnienie myśli, potem zaś bardziej szczegółowe, o dobre, pobożne życie i zbawienie. Postać Maryi z lamentu jest zupełnie odmienna od tej, którą znamy z Bogurodzicy. Maryja została odarta z cudowności, wzniosłości. Staje się po prostu matką cierpiącą. Jej cierpienie jest przejmujące jak każde ludzkie cierpienie. Matka Boska w bólu niczym nie różni się od innych ludzi. Przeżywa mękę, a jej usta wypowiadają skargę wobec milczącego Boga. Bogurodzica to pieśń modlitwa. Podmiotem lirycznym jest modlący się lud, który kieruje swe błaganie do Chrystusa. W pierwszej strofie pośredniczką jest Maryja, w drugiej Jan Chrzciciel. Poprzez pośredników wierni błagają Zbawiciela, aby zechciał zaspokoić ich dwie najważniejsze potrzeby: Na świecie zbożny pobyt, czyli szczęśliwe bytowanie w ziemskim życiu, po żywocie rajski przebyt, czyli wieczne szczęście w życiu pośmiertnym. W tym ma dopomóc Maryja, Bogiem sławiena, Matka Zwolena. Bogurodzica jest przykładem liryki średniowiecznej i doskonale widoczne są w niej cechy ówczesnej poetyki. Stanowi jednocześnie pieśń, chrześcijańskie wyznanie wiary i modlitwę. Wyraża charakterystyczny dla ówczesnego człowieka sposób myślenia o świecie, w którym centralne miejsce zajmuje Bóg. Bogurodzica związana jest z ideologią epoki średniowiecza, w której powstała. Epokę tę cechuje uniwersalizm, teocentryzm, dwujęzyczność oraz anonimowość literatury. Teocentryzm to filozofia, która w centrum świata stawiała Boga, który go stworzył. Ludzie uznawali wyższość dóbr doczesnych, duchowych. Zjawiska przyrody interpretowano jako znaki od Boga. Dominowała także myśl o życiu poświęconym. Bogurodzica ma charakter teocentryczny, gdyż znajduje się w niej modlitwa skierowana do Matki Bożej, o pośrednictwo Boga i wyjednanie obfitych łask, a także prośba Syna Bożego. Ta pieśń religijna jest utworem anonimowym, jak większość dzieł średniowiecza. Autor jej jest nieznany. Anonimowość literatury polega na tym, że autorzy często nie ujawniali swego nazwiska. Ważna była bowiem treść, wartość dzieła. Dwujęzyczność literatury średniowiecz to równoczesne funkcjonowanie dwóch języków, łaciny i języka narodowego. Językiem uniwersalnym, wspólnym dla wszystkich narodów była łacina. Bogurodzica była jedną z pierwszych pieśni napisaną po polsku, a nie po łacinie. W pieśni tej uwagę zwraca symboliczna liczba cztery, do której często nawiązywali ludzie średniowiecza, a którą współtworzą w Bogurodzicy święte osoby, Matka Boska, Chrystus, Bóg i Jan Chrzciciel. Liczba cztery odnosi się także do kwadratu cnót, męstwa, sprawiedliwości, umiarkowania i roztropności.